Och, żeby te wszystkie tworzone przeze mnie postaci ujawniły jeszcze raz swoje krótkotrwałe bytowanie, które ja im dałam na scenie. Każda była tak przeczuta, każda jej jaźń stawała się moją. I to, to nie może przeminąć bez śladu.
Gra pani zawsze role skażone charakterologicznie i zawsze wspaniale. Jak to jest?
No bo to jest to tak, no właśnie to, o czym, o czym Wysocka powiedziała i dlatego to mi jest tak szalenie bliskie, że po prostu no w człowieku, przecież w każdym człowieku są te na, najgorsze instynkty istnieją, prawda? Jakieś takie. To, co powtarzam moim studentom, bo wiadomo pani jest, że, jest, że wykładam jeszcze na Akademii Muzycznej.
W Poznaniu.
Tak, w Poznaniu i, i po prostu opowiadając im o teatrze na Wydziale Wokalno-Aktorskim i w związku z tym zawsze im muszę coś o tym powiedzieć, jakie jest przesłanie aktora, co mhm. jest i tego. A żeby ich zachęcić do tego, żeby mogli, to zawsze opowiadam, zobaczcie, jaki to jest cudowny zawód, cudowny. Po prostu tego, czego nie można pokazać w życiu, yy, znaczy to, czego nie można pokazać w życiu, można pokazać na scenie. Zawsze i jeszcze ci za to płacą, i jeszcze, jeszcze ci brawo biją, i jeszcze, no przecież to jest coś wspaniałego, prawda?
Ale...
Ja, szkoła nasza mieściła się naprzeciwko Teatru Słowackiego, ta, bo, bo studio było w Teatrze Starym, a tu ta szkoła już państwowa była naprzeciwko Teatru Słowackiego. I ja pamiętam, że po takim wykładzie, po, po, po tym spotkaniu z Osterwą, wychodząc, wychodziłam z Gustawem Holoubkiem wtedy razem i tak byliśmy cali tacy zaczadzeni tym wszystkim. Mówimy, słuchaj, to jest coś niesamowitego. On mi mówi, słuchaj, co to za człowiek, jaki tego. I przechodzimy tak właśnie, wychodząc z bramy, przechodzimy przed tym teatrem, przed tym pomnikiem Fredry i tak patrzymy na ten teatr i nagle, wie pani, to coś niebywałego zupełnie, ale to takie, ta, jakaś taka metafizyka, jakieś takie, takie zaczadzenie tym wszystkim i tak przechodząc koło teatru, ten teatr przecież Słowackiego jest piękny, prawda, Taki piękny, taka secesja, to jest Kwintesencja w ogóle tego, co się myśli o teatrze, że teatr powinien być piękny.
Pięknie.
Dzisiejsze nasze teatry są okropne, prawda? Domy, budy, tamtego, wnętrze tylko ma działać. A, a tam jednak działano psychologicznie na ludzi, prawda? Teatr musiał być czymś, świątynią. I myśmy to tak odczuli, że to jest świątynia. I pamiętam, że tak przechodziliśmy i nagle nic z tego nizowego przyklęknęliśmy i się przeżegnali. <laughs> Tak jak gdyby przed kościołem. No to jest coś niesamowitego, prawda? Jakaś, jakieś takie... Ja tego nigdy nie zapomnę. Było to coś cudownego zupełnie. Boże drogi, co by ze mnie było, gdyby nie ów instynkt, który mnie zawiódł na drogę sztuki. No przecież gdzieś się musiały we mnie wyżyć te czucia dane mi od szatana. Dzisiaj wydaje mi się, że doszłam już do pewnej syntezy, tak w sztuce, jak i w życiu. Pamiętam, kiedyś usłyszałam w Dybuku takie zdanie, które głęboko utkwiło mi w pamięci. Kiedy człowiek patrzy przez szybę czystą, widzi ludzi. A jeżeli ta, ta sama szyba z drugiej strony obłożona jest srebrem, widzi siebie. Otóż wydaje mi się, że owo srebro starło się z duszy mojej, czyli z mojej szyby, i że dzisiaj jestem zdolna widzieć człowieka i kochać go ze wszystkimi jego ułomnościami, ze wszystkimi wadami, które we mnie są wszystkie w stopniu spotęgowanym.